Owszem, będzie lepiej.
Miód z uli i miód z dziupli smakują inaczej. Ten drugi jest zdecydowanie lepszy w smaku i droższy, podkreślają bartnicy zza Uralu. W lasach spalskich po ponad stu latach ponownie w specjalnych dziuplach powstawać będzie miód z pomocą fachowców ze wschodu. Przywracanie bartnictwa w Polsce to nowy projekt zainicjowany przez W W F, Międzynarodową Organizację Ekologiczną. Projekt jest szansą na przywrócenie starej, bogatej tradycji, jaką było w Polsce od dziesiątego wieku bartnictwo, czyli hodowla pszczół w specjalnie wydrążonych dziuplach drzew. Stwarza warunki dla zachowania bioróżnorodności lasów przez ochronę starych, ponad stuletnich drzew i roślin runa leśnego. Daje także nowe możliwości lokalnym społecznościom w postaci dodatkowych atrakcji dla turystów. Jeżeli projekt się powiedzie, miód zebrany z barci będzie unikatowym produktem regionalnym. W realizacji projektu pomagają bartnicy z odległej Baszkirii. Przemysław Nawrocki z W W F tłumaczy, dlaczego zdecydowano się na powrót do tradycji.
Pomysł się wziął stąd, że w ramach wymiany doświadczeń między projektami W W F w Polsce i na Uralu odkryliśmy ku naszemu wielkiemu zaskoczeniu, że tradycja bartnictwa, którą uznawaliśmy za całkowicie wymarłą, wciąż żyje na Uralu wśród Baszkirów. A gdy przyjrzeliśmy się detalom, narzędziom na przykład, technice wykonywania barci, to zauważyliśmy, że są uderzające podobieństwa pomiędzy tym, co znaliśmy tylko z rycin, starych zdjęć, z tym, co wciąż żyje. I dlatego doszliśmy do wniosku, że ta niezwykle bogata, interesująca tradycja ma szansę wrócić. A także nie tylko jest to element dziedzictwa kulturowego, ale również ma bardzo ważne elementy w sobie związane z ochroną przyrody.
W tej chwili barcie powstają w lasach spalskich, ale z tego co wiemy, będą także w innych rejonach kraju.
Tak jest. Ten projekt, który W W F zainicjował, obejmuje praktycznie pięć miejsc. Dwa tutaj w tych okolicach, czyli Lasy Spalskie, Koneckie, a dalej to będą trzy miejsca na Podlasiu. Biebrzański Park Narodowy, Wigierski Park Narodowy i okolice leżące pomiędzy tymi parkami na skraju Puszczy Augustowskiej.
Barcie wykonują nie tylko mistrzowie z Baszkirii.
Naszym baszkirskim mistrzom bartnictwa asystują polscy entuzjaści tegoż, mamy nadzieję, przyszłego zawodu i w Polsce. Są to pszczelarze, którzy postanowili nauczyć się tej sztuki. Mamy nadzieję, że pod koniec pobytu naszych gości będziemy mieli polskich specjalistów bartnictwa. Oni będą musieli po prostu przejść egzamin, samodzielnie zbudować barć i mamy nadzieję, że tych barci będzie dzięki temu przybywać.
Jednym z tych, którzy uczą się nowego fachu, jest Tomasz Dzierżanowski, pszczelarz, pracownik Spalskiego Parku Krajobrazowego.
Jak zacząłem się interesować lasami, przyrodą, naturalnie i, i, i tym jednocześnie pszczołami, chciałem zobaczyć, jak to wygląda, jak to wyglądało dawniej, prawda? Jak wyglądały kłody, barcie. No i ciągle, ciągle ta myśl gdzieś tam była. No i teraz jest taka okazja, że po prostu mam to szczęście uczestniczyć w takim projekcie. Tu wspólnie z, z, z bartnikami no, uczymy się tak, że na bieżąco coś tam pomagam, coś, coś wycinam, wycinam.
Proszę powiedzieć, czym ten miód różni się od tradycyjnego?
Ten miód przede wszystkim inaczej pachnie, inaczej wygląda, dlatego że nie jest odwirowywany. W związku z tym w tym miodzie jest też troszeczkę wosku, może trochę żywicy. Jest on czymś zupełnie specyficznym, co się daje rozpoznać nawet na, na odległość dosłownie kilku kroków w słoiczku.
Rewelacja. Rzeczywiście czuć tu jakiś element natury.
Tak? No, za małe gacinki wziąłem, ale dobra już.
No, no, to trzeba.
Świetny.
To się, to się za, zaczepi trochę więcej.
Proszę?
Świetny jest ten, ten z woskiem, no.
No, no tak.
Miód z barci jest dziesięciokrotnie droższy od tego uzyskanego metodą tradycyjną.
Może, może jeszcze trochę.
Это хорошая это работа, и это, я занимаюсь с пчеловодством, вот это очень хорошо. Вот от меня это остаться, это передавали отец, научил, так, mm-hmm. Любить природу, любить это, так, эту работу.
To przede wszystkim zamiłowanie do lasu, do tej pracy. Uczył mnie tego kochać ojciec.
Бартевым пчеловодством мы занимаемся довольно долго, наши предки занимались, и вот из поколения в поколение передавалось. Мы до этого не задумывались кому-то передавать наш передовой опыт вот, по ведению бартевого пчеловодства. Вот в последние два года мы уже вот, наш опыт хотим передать ваши, нашим коллегам Республики Польша для того, чтобы могли и в дальнейшем развивать вот это бартевое пчеловодство.
Wcześniej nigdy nie przekazywaliśmy nikomu tej wiedzy. Staramy się od dwóch lat przekazywać ją natomiast naszym kolegom w Polsce.
Фотографии не успели, не подумали. Сейчас мне расскажут свои.
Ага.
А теперь меня с аппаратом в это время снимут.
Ну, а то, это будет, будет возможность еще.
Na barcie najczęściej wykorzystywano sosny i dęby, rzadziej wiązy, graby, buki i lipy. Były to drzewa stu-trzystuletnie, dostatecznie grube i wysokie.
Za chwilę już będzie dziana barć, czyli będzie drążone drzewo, tak żeby uzyskać pomieszczenie, w którym później się plastry miodu powinny znaleźć. A w końcowej fazie dziania barci będą w środku umieszczane takie jak gdyby krzyżaczki z drewna, na których będą także zawieszone fragmenty plastrów z barci, żeby ich zapach przyciągnął ponownie pszczoły, które być może zasiedlą spontanicznie, a jak nie, to będziemy starali się te barcie zasiedlać pszczołami, ale nie jakimikolwiek, tylko pszczołami należącymi do rodzimych, prymitywnych ras zbliżonych do dzikiego podgatunku. Takie pszczoły, przypuszczamy, najlepiej będą się czuły w tych warunkach. I takie właśnie pszczoły na Uralu zasiedlają barcie. Różnią się wyglądem i wielkością od tych normalnych pszczół, które znamy.
Tworzenie barci to obecnie połączenie metod tradycyjnych ze współczesnymi.
No to, że jest tak, to как смотри, все.
Это Ахтяма.
Po wykonaniu barci powstaje znak bartny.
Яма. Ну, a ty стоишь, свой, да, делаешь, да.
Я свой.
Первое поколение, второе, третье, четвертое, пятое, шестой. Вот седьмой поколение.
Aha, to każda, każda kreska e, oznacza inne pokolenie. Mhm.
Первое поколение, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой.
Chcieliśmy zapytać, ponieważ jesteśmy tutaj, już jest gotowa ta barć, jakby Pan opowiedział, jak później się wyjmuje ten miód.
A jak, как, как потом мы теперь можем увидеть уже сделанную борть? Как потом мед выбирается?
Мед с бортевых пчелосемей отбирается поздней осенью, в окончании расплода, когда уже пчелы готовятся к зиме, освобождают нижнюю часть сотов, вот чтобы, чтобы легче было отбирать. Все это производится один раз в год, только осенью.
Mhm.
Miód wybiera się późną jesienią, gdy pszczoły są gotowe do zimy. Z barci wyjmuje się dolną przykrywę i to tylko raz w roku. Zabieramy część miodu nie więcej niż trzydzieści procent. Dość często wykorzystywano istniejące dziuple, ale przede wszystkim wyrabiano, czyli dziano barcie. Istniały trzy formy barci, z uwagi na kształt wnętrza: cylindryczne, trapezowe, w kształcie szuflady.
Топор.
Топор.
Топор вот тут справа.
Есть.
Раис, то теперь Батман, да?
Ага.
То покажите, как, как, как это работало, как, как бы мед.
Батман вешается на специально приготовленный гвоздик. И вот отбираешь мед, ложишь. Батман тут все просто делает.
Mhm. To jest taki specjalny gwoździk przygotowany już na to wiaderko z drewna lipowego, Batman, i wtedy się miód wybiera. A Раис, это такая ложка сделана, ложка из дерева?
О, вот это, да, ложка делается из дерева, вот такой длины, сантиметров тридцать пять, ну, тридцать.
Aha.
Ну, типа ложка такой.
Mhm.
И вот этой деревянной, деревянной ложкой отбирается мед.
I to, to właśnie.
Bartnicy.